Cześć, witajcie, Artur Brzychcy, Loża Dżentelmenów. E, słuchajcie, dzisiaj na stole Tamnavulin. E, destylarnia, szczerze powiem, dopóki nie zobaczyłem butelki, w ogóle mi nie była znana. E, pomimo tego, że Speyside, a ja Speyside wydawało mi się, że znam już całkiem nieźle, a tu proszę, niespodzianka. A może sekret tkwi w tym, że po prostu destylarnia jest tak obrzydliwa, <laughs> że, że nie chciałem jej oglądać, albo że mój wzrok gdzieś tam uciekał, żeby na nią nie patrzeć, bo jedna z brzydszych destylarni, słuchajcie, w Szkocji, ale to dlaczego? Kiedy powstała? To jest dość młoda destylarnia, ona powstaje w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym, sześćdziesiątym szóstym, w tych latach zostaje wybudowana. Wybudowana oczywiście przede wszystkim po to, żeby produkować gigantyczne ilości, żeby ładować je do blendów. Z założenia nic specjalnego. Sama nazwa Tamnavulin, słuchajcie, oznacza nie mniej, nie więcej tylko młyn na wzgórzu, pomimo tego, że sama destylarnia jest w niecce, w związku z tym już tutaj kłamią. Natomiast zwróćcie uwagę na, na to połączenie tutaj Wulin, yy, tak jak jest w Lagavulin, bo Lagavulin też oznacza młyn. Chyba na, na, tam na, na, na skalę czy coś takiego, ja już nie pamiętam dokładnie tłumaczenia Lagavulin, natomiast, natomiast też był młyn, i tak? Czyli ewidentnie ten Wulin to oznacza młyn. To takie moje rozszyfr-, próby rozszyf-, rozszyfrowywania języka gaelickiego, który jest po prostu koszmarnie trudny, i zapamiętywania tych pojedynczych słów, tak jak Glen oznacza dolinę, tak, to, to już wiemy, to Wulin oznacza, już wiemy, młyn, to, to będziemy sobie takie rzeczy gdzieś tam razem e, zapamiętywać. Słuchajcie, wielka butla, bo to jest litrowa butla. E, Co tu chciałbym Wam powiedzieć? Ach, właśnie, najważniejsze, słuchajcie, bo to jest whisky, która leżakowała oczywiście w dębie amerykańskim, amerykańskim, czyli w beczce po bourbonie. Natomiast była finiszowana w beczce po Tempranillo, po czerwonym winie. I, i to jest rzecz niezwykła, powiem Wam szczerze, bo ja się w ogóle pierwszy raz spotykam, żeby akurat po takim winie whisky była finiszowana. Nie, kłamię, nie po raz pierwszy, ale faktycznie bardzo rzadko się to, bardzo rzadko się to zdarza. Wracając jeszcze do samej destylarni, słuchajcie, naprawdę małe szanse, że whisky z tej destylarni kiedyś piliście, bo ona jest rzadka. Jest rzadka dlatego, że większość, tak jak mówiłem, idzie do blendów. Podstawki od nich nigdy nie zyskiwały jakiejś mega opinii. Ta mnie skusiła ze względu na to, że to jest właśnie ten finish w Tempranillo, w związku z tym szczep też niezwykły, bo występujący tylko w jednym kraju.
Co więcej, słuchajcie, co więcej, co więcej chciałem Wam powiedzieć. Aha, butelka jest litrowa, dlatego jest taka, taka wielka w, w mej dłoni. To nie jest żadne tutaj złudzenie. Nie wiem, jakąś miałem myśl, uciekła mi, słuchajcie, może, może sobie jeszcze przypomnę. Aha, chciałem Wam powiedzieć jedno, że, że ta destylarnia była zamknięta przez dwanaście lat. dwa tysiące siódmy rok dopiero ją otworzono a z powrotem, w związku z tym od dość niedawna produkuje ponownie. A powiem Wam, że są niektóre edycje z tej destylarni, doczytałem, nie próbowałem ich nigdy, z bardzo fajnymi notami, czyli że można mieć fajnego Tamnavulina, tylko on musi mieć sporo lat, tak powyżej dwudziestu lat i zaczynają, i zaczyna mieć fajne opinie i fajne noty, w związku z tym zaczynam się zastanawiać, czy jako loża nie zapalować na Tamnavulina, żeby nie mieć jednej, jednej beczułki. Hmm, no, zobaczymy. Zobaczymy. Musimy sprawdzić profil, tak jak już Wam mówiłem, czyli poznać New Make'a, poznać trochę więcej destylarni, popróbować blendy, w których jest użyta, jaki ma wpływ na te blendy i zobaczyć, że skoro używają takich dziwnych beczek, to czy robią to, żeby mieć chwyt marketingowy, żeby takich połapać, takich brzychcych, którzy się skuszą na to, że jest finish ciekawy, a czy faktycznie to ze sobą gra i wtedy spróbować taką beczkę faktycznie wyciągnąć. Kolor jest ładny, ona nie jest farbowana. Słuchajcie, o ile... Hmm, czy Was nie oszukuję? Czy ja Was nie oszukuję, słuchajcie. Nie. Ha! Z karmelem. Z karmelem. Malowana. Oszukana, słuchajcie. A moc czterdzieści procent, czyli skastrowana i pomalowana. Ochyctwo. No dobra, słuchajcie. To żarty na bok. Wąchamy, próbujemy. Na początek jabłko, gruszka i, e, i przeszkadzający mi, bo ja tego nie lubię zapachu, co nie oznacza, że każdemu nie pasuje. E, zapach słodu, ale taki mdły zapach słodu, ja go nie lubię. Tak, jakbym wszedł po prostu do, do słodowni, albo jakbym wszedł do, do, na te podłogi, gdzie oni suszą, jest tam taki zapach trochę myszy, no nie? No dobra, ale jednak te jabłka wygrywają, nawet trochę jabłko w tofi.
Nie, no dobra, ten słód za chwilę przychodzi, już nie jest tak źle. W tle jakaś wanilia, trochę białej czek- yy, mlecznej czekolady. Tych owoców jest tu więcej niż, niż te jabłko i jabłko w tofi, bo tutaj wychodzą jeszcze jakieś takie, jakaś brzoskwinia. Tak, brzoskwinia na pewno. Coś tu jeszcze jest. Kurczę, no okej, z czasem zaczyna być fajny. Fajne owoce. Taki letni kompot, słuchajcie. Co to jeszcze jest, no? To jest coś czerwonego, ale co to jest dokładnie? Dobra, to może jeszcze czas pokażę. Karmel, wanilia na pewno też, ale owoce przede wszystkim i to sporo tych owocy. W ustach na maksa orzechowa. Mm. Trochę kawy. Kawa, znaczy orzechy, kawa, mm, tytoń, skóra. Ho, ciekawe. Nie palony tytoń, tylko taki y, liść tytoniu, niezapalony cygaro. Mm. No i ewidentnie skóra. No to fajna kompozycja. Powiem szczerze, że tak niespodziewana. Te orzechy, bo te orzechy też były takie wytrawniejsze od razu i takie esencjonalne, fajne. Mm, krótki finish, to, to wada, natomiast przyjemnie grzejący. No, absolutnie nie za mocno, no ale to jest tylko czterdzieści procent. Kastrat. W związku z tym, jak tak można whisky brzydko robić, słuchajcie, jak tak można. Tak doczytuję, bo tutaj widzę rich sweet, to się zgadza, że i rich i sweet. Eee, czerwone jagody. No tak, to ja się tutaj zgadzam, absolutnie. Ciastko owocowe, wanilia. No dobra, dobra. Te czerwone owoce, czerwone jagody. Okej. Kurde, ale jak się tylko zamiesza, to jest na chwilę taki smród właśnie, co ja wam mówię, takiego um, eh, worka po zbożu, no.
Znaczy, okej, to w zasadzie nie jest zły zapach, tylko ja, ja go po prostu nie lubię i, i to mi na chwilę przeszkadza, natomiast potem się robi pięknie owocowo. Tak, i tam jest tyle słodyczy, że faktycznie, że ta owocowa słodycz, że to może być aż takie właśnie ciasto, ciasto owocowe. Fajna, fajna, naprawdę. Słuchajcie, to nie jest whisky, która by mnie gdzieś tam mega powalała. Na pewno nie. Ale z drugiej strony wierzcie mi, że piłem dużo, dużo gorsze i to za dużo, dużo większe pieniądze. W związku z tym stosunek ceny do jakości absolutnie jestem na tak, bo to naprawdę jest tania whisky, a naprawdę jest bardzo, bardzo w porządku. Jako taki daily dram, jako taka whisky, która jest w tle dla nas, a nie taka, która ma grać pierwsze skrzypce, to jest rewelacja. Jak będziecie chcieli podpisać e, gruby kontrakt e, i skupić się na kontrakcie i na kontrahencie, a whisky ma być w tle, to pijcie Tamnavulina. A jeżeli chcecie e, przede wszystkim już po e, podpisaniu tego kontraktu wziąć kieliszek i rozmawiać i, i skupić się e, nie na rozmowie właśnie, tylko na whisky, to wtedy pijcie whisky od Loży Dżentelmenów. To jest przekaz numer jeden i najważniejszy. Słuchajcie, <laughs> trochę żart, ale tylko trochę. Słuchajcie, whisky ze Speyside, brzydka destylarnia, ładna nazwa, młyn na wzgórzu, całkiem niezła whisky. Mówię o tej konkretnej edycji, bo o innych za inne się nie wypowiadam, czyli finiszowana w beczce po Tempranillo. Naprawdę bardzo przyjemnie się to whisky pije. Daily Dramik, przyjemny, łatwy, sympatyczny. Szkoda, że go pomalowali. Szkoda, że to jest tylko czterdzieści procent, ale może inaczej wcale by nie było tak urokliwie, przynajmniej mówiąc o tym czterdziestu procentach, bo malowanie mogliby sobie odpuścić, chociaż mogłaby mieć po Tempranillo dziwny kolor. Przypominam, że jak my mieliśmy naszą Kalilę z beczki po, finiszowaną w beczce po Bordeaux, pięć, pierwsze pięć lat beczka po Bourbonie, ostatnie dwa lata beczka po, po Bordeaux. Słuchajcie, to ta whisky była afrykowa, bo była różowa. I ja myślę, że oni mogli chcieć tego uniknąć, bo podejrzewam, że tutaj mógł być podobny efekt i dlatego jest nalane karmelu. A karmelu, słuchajcie, jak dobra szerówa ta whisky wygląda. Podejrzewam, że wcale takiego koloru e, nie miała. No ale to jest tam gdzieś drobiazg, to są wrażenia estetyczne i trochę robienie nas w konia, bo e, dlaczego marketingowcy malują whisky? Bo e, ciemna whisky sprzedaje się lepiej, to wiadomo od lat, w związku z tym takie się zabiegi robi. Zresztą Daleko nie trzeba patrzeć, jak widzę fanów e, e, whisky na tych wszystkich forach, grupach, że im ciemniejsza whisky, tym szybciej schodzi, słuchajcie. Czy to na pewno oznacza, że ona jest taka pyszna? No to już bywa różnie, ale kolor wciąż robi swoje, nawet u świadomego e, fana a whisky. W związku z tym, słuchajcie, bawmy się <laughs> dalej. E, whisky malowane będą na świecie wciąż. Jak chcecie whisky niemalowane, to kupujcie single caski, a najlepsze single caski oczywiście w Loży Dżentelmenów. E, ale dzisiaj krypto reklamy, o nawet nie krypto, takiej brutalnej reklamy Wam powrzucałem. E, pij whisky, jedz śledzie. E, słuchajcie, i mam nadzieję, <laughs> że, że spróbujecie Tamnavulina i mam nadzieję, że spotkamy się na jakimś festiwalu whisky. Dzięki śliczne, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Hej!